Upały, ludziom się mózgi gotują. No i to nieomylny znak, że zbliża się sezon ogórkowy. Nie tylko ogórki tutaj dojrzewają gruntowe, ale również słychać alerty pogotowe. Wszyscy przestrzegają nas, żeby, że będą burze gradowe, wichury, trąby powietrzne, no i najlepiej, żeby nikt nie wychodził z domu. To jest dobry, słuszny wniosek, bo proszę Państwa, ileż nieszczęść, iluż nieszczęść by się uniknęło, gdyby ludzie nie wychodzili z domu, ale przecież na tym jeszcze nie koniec. Pani Kinga Rusin, która właściwie to ona powinna być premierem, bo nikt tak się nie troszczy nie tylko o zdrowie naszych dusz, ale nawet naszych ciał, jak pani Kinga Rusin. Pani Kinga Rusin bardzo ubolewa, że już wkrótce zabraknie nam wody do picia. No i co będziemy pili? Będziemy skazani na picie wódki tylko i nawet bez zapitki. No niedobrze, niedobrze. Nie jeden, nie jedna wątroba to tego nie przetrzyma. Proszę Państwa, jakby tego nie było dosyć, to jeszcze mamy do czynienia z jedną plagą, mianowicie plagą kleszczy i to w dodatku afrykańskich, które zaatakowały Polskę. No widać, że złowrogi, zimny czekista Putin już się takich metod i ma, już wiadomo było, że tam foki tresują, ale żeby kleszcze i to w dodatku afrykańskie, no to tego już za wiele. Mam nadzieję, że już wkrótce znajdziemy na to jakieś remedium, ale proszę Państwa, sezon ogórkowy to z jednej strony, ale z drugiej strony świat tu nie czeka, idzie z postępem, no i wypada zacząć od najważniejszego wydarzenia, które miało miejsce w dniach ostatnich. Otóż pan prezydent Duda po raz drugi został zaproszony do Białego Domu przez prezydenta Donalda Trumpa, a wcześniej pan minister Szczerski prowadził negocjacje, które zaowocowały wspaniałym porozumieniem. To ono trochę jest podobne do tego, jakie P R L zawierała ze Związkiem Radzieckim, że my im dajemy węgiel, a w zamian za to oni biorą od nas kartofle, prawda? To jest mniej więcej tak. Najkrócej to porozumienie można scharakteryzować, porównać, i to będzie dobra charakterystyka, takim komunikatem, jaki pewien adwokat przekazał swojemu klientowi. Wygrał pan sprawę, trzeba tylko zapłacić i odsiedzieć. No i Polska, cóż Polska? Polska kupi trzydzieści dwa myśliwce F trzydzieści pięć. Każdy taki myśliwiec kosztuje siedemnaście miliardów złotych, no ale na biednego nie trafiło, także teraz od razu się poczujemy bezpiecznie, ale na tym nie koniec, bo Stany Zjednoczone wyślą do Polski dodatkowy tysiąc żołnierzy. No i prezydent Trump z naciskiem podkreślił, że Polska będzie pokrywała wszystkie koszty ich pobytu. Miejmy nadzieję, że te koszty nie okażą się zbyt duże. No na przykład co by to było, gdyby ci żołnierze zażądali codziennie na przykład astrachańskiego kawioru, no i nie wiem, z szampana do popitki. To wszystko jest możliwe, bo to wiecie Państwo, tu zimny ruski czekista Putin może takie im wysyłać komunikaty, słuchajcie, jedźcie kawior przed stosunkiem, to dopiero będzie dobrze. No i wtedy koszty mogą wzrosnąć natychmiast. Proszę Państwa, ale nie to może jest najważniejsze, zwłaszcza w rysującej się perspektywie, bo konferencja prasowa się odbyła i podczas tej konferencji obydwaj prezydenci zgodnie narzekali, ale każdy na co innego. Pan prezydent Andrzej Duda narzekał na Rosję, która była zaborcą, już tych pozostałych zaborców nie odważył się wymienić, no i w ogóle straszliwie nas prześladowała. No ale teraz dzięki protekcji Stanów Zjednoczonych to już pokażemy tym, tej Rosji ruski miesiąc, no i w ogóle będzie gites tenteges. Pan prezydent Trump też narzekał, ale on narzekał na Chiny. On narzekał na Chiny, już to nie miał tam słów do tego, co te Chiny wyprawiają, ale proszę Państwa, na zakończenie tego narzekania, jak gdyby nawiązując do narzekania prezydenta Dudy, pan prezydent Trump wyraził nadzieję, że Polska już wkrótce będzie miała bardzo dobre stosunki z Rosją, podobnie jak Stany Zjednoczone. No to warto się zatrzymać chwilę nad tym życzeniem prezydenta Trumpa, bo jeżeli prezydent Trump rzeczywiście, no to nawet musi dążyć do konfrontacji z Chinami, bo zwrócę Państwa uwagę na to, że o ile jeszcze w roku dwa tysiące ósmym Stany Zjednoczone miały, jeśli dobrze pamiętam, sześćset dwadzieścia dwa miliardy dolarów budżetu wojskowego, co stanowiło równowartość połączonych budżetów wojskowych następnych siedemnastu państw świata, To dziesięć lat później Stany Zjednoczone miały trochę większy budżet wojskowy, prawie siedemset miliardów dolarów, ale to była równowartość już tylko ośmiu połączonych budżetów wojskowych następnych państw świata. Widać wyraźnie, że ta amerykańska przewaga coraz bardziej topnieje. W związku z tym, jeśli Stany Zjednoczone chcą zrobić z Chinami porządek, no to muszą to zrobić w najbliższym czasie. No, co nie jutro, ani nie pojutrze, no ale w każdym razie w nadchodzących latach, które mogą się w związku z tym przekształcić w dni ostatnie. Ale nawet gdyby tak miało nie być, to warto zwrócić uwagę, że Stany Zjednoczone, konfrontując się z Chinami, które dwa razy zalazły Stanom Zjednoczonym za skórę. Pierwszy raz w Korei, a drugi raz w Wietnamie. W związku z tym będą chyba potrzebowały jakoś się dogadać z Rosją, przynajmniej żeby zapewnić sobie jej neutralność. No i być może nawet z Niemcami, z uwagi na strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie. Proszę Państwa, warto w, w takim razie postawić sobie pytanie, co, czego by zimny ruski czekista Putin za, nie zażądał w zamian za zachowanie neutralności w konflikcie amerykańsko-chińskim. No, myślę, że zażądałby od Stanów Zjednoczonych uznania rozbioru Ukrainy, no, być może uznania Noworosji, uznania Naddniestrza, no a żeby tak Stany Zjednoczone też były trochę usatysfakcjonowane, to zgodziłby się zimny ruski czekista Putin na zainstalowanie na części Ukrainy, to znaczy na zachodniej Ukrainie i na, we wschodniej Polsce żydowskiej strefy okupacyjnej, czyli Polin, Judeopolonii. Wtedy, żeby Niemców udelektować, trzeba by im oddać było takie te tak zwane ziemie utracone. No i wszyscy byliby zadowoleni, bo i Niemcy byliby zadowoleni, i Rosja by była zadowolona, i Stany Zjednoczone byli, byłyby zadowolone, i Żydzi byliby zadowoleni. No ale my to już niekoniecznie. No ale my wtedy byśmy też właściwie byli zadowoleni, bo cały świat niewątpliwie by na, o nas mówił, jacy to jesteśmy tu gościnni, szczodrobliwi i tak dalej. I jeszcze byśmy zapłacili te trzysta miliardów dolarów. Pan, pan redaktor Tomasz Sakiewicz nie wierzy, że podobno nie wierzy, tak mówią, że Stan, w Stanach Zjednoczonych taka ustawa została uchwalona. Nie wierzy też, że Prezydent Trump ją podpisał. No i a nawet gdyby wierzył, nawet gdyby to była prawda, no to ta ustawa przecież jest bez znaczenia, o czym poinformowała nas sama pani Georgetta Mossbacher. Więc widzimy, jakie perspektywy oszałamiające się przed nami rysują. Kto dożyje, no to będzie mógł się radować, proszę Państwa, bo to rzeczywiście, jeśli z czego się radować, jak nie z tego przecież. Ale zanim to, zanim to nadejdzie, to jak mówiali starożytni Rzymianie, per aspera ad astra, co się wykłada, że do gwiazd przez trudy się idzie. No i właśnie takie trudy zafundowali sobie nasi dygnitarze z rządu dobrej zmiany, przeprowadzając ekstradycję pana Marka Falenty. Pan Marek Falenta został ciupasem sprowadzony do Polski z Hiszpanii. No i warto w ogóle przypomnieć, bo to nie wszyscy może ludzie pamiętają, co to za postać ten pan Marek Falenta. Otóż w roku dwa tysiące trzynastym, kiedy to Stany Zjednoczone zdecydowały się powrócić do aktywnej polityki w naszym zakątku Europy, zaraz Polska oczywiście w związku z tym ponownie przeszła pod kuratelę Stanów Zjednoczonych, naszego najważniejszego sojusznika. No i zaraz trzej kelnerzy zorganizowali straszliwy spisek przeciwko trzeciej Rzeczypospolitej. Zaczęli podsłuchiwać dygnitarzy Platformy Obywatelskiej po różnych warszawskich restauracjach, głównie w restauracji pod Pluskwiami, czyli Sowa i Przyjaciele, ale również siedemset godzin podobno aż nagrali tych podsłuchanych rozmów w rezydencji premiera Tuska, dokąd kelnerom raczej trudno tam się wedrzeć. Dlatego przypuszczam, że kelnerom musieli pomagać pierwszorzędni fachowcy. Od samego początku to mówiłem, że kelnerom musieli pomagać pierwszorzędni fachowcy, dla których zainstalowanie podsłuchów w rezydencji premiera Tuska nie stanowiło problemu. Proszę Państwa, jacy to byli fachowcy? No to nawet niezawisły sąd, który tam tę sprawę kelnerów rozsądzał, nie odważył się takiego pytania zadać, już nie mówiąc o tym, żeby na nie odpowiedzieć. I uznał pana Marka Falentę za głównego szatana tego spisku, za główną sprężynę. Jedno tylko pytanie spędza nam sen z powieki. Jaki właściwie interes miał pan Marek Falenta w podsłuchiwaniu dygnitarzy Platformy Obywatelskiej? No i może byśmy na to pytanie nigdy nie uzyskali odpowiedzi, gdyby nie nadgorliwość pana ministra Ziobry, ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, który nakazał pana Marka Falentę do Polski ciupasem sprowadzić. I co się okazało? Pan Marek Falenta zamiast okazać skruchę, To zaczął się odgrażać, że ujawni mocodawców, mocodawców tego spisku straszliwego. I jako pierwszego mocodawcę wymienił Stanisława Karczewskiego, który jest, znaczy był, on jest ojcem pani Małgorzaty Rozenek, a był takim, taką szarą eminencją, był skarbnikiem Prawa i Sprawiedliwości. Naszemu naczelnikowi państwa wcale nie przeszkadzało, że pan Karczewski do końca, to znaczy do wyprowadzenia sztandaru z sali kongresowej, był członkiem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, a być może również jakichś innych takich organizacji już mniej się eksponujących. No i ten, on to był głównym takim tutaj inspiratorem i mocodawcą pana Falenty, ale tam nawet kilkunastu wymienił, a co najgorsze, a co najgorsze, to powiedział, że spotkał się z samym naczelnikiem państwa i tę rozmowę z nim przeprowadzoną też nagrał. Więc teraz, gdyby nawet piorun kulisty trafił pana Marka Falentę i go zabił, to nikt w to nie uwierzy. Każdy pomyśli sobie, że ten piorun kulisty to był spreparowany przez Prawo i Sprawiedliwość, nie bez wiedzy samego naczelnika państwa i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz nawet wskutek, dzięki temu właściwie pan Marek Falenta troszeczkę się asekurował od tego, żeby w celi więziennej nie odwiedził go seryjny samobójca, żeby nie powiesił się na własnych skarpetkach, sam nie wiedząc kiedy i tak dalej. No bo jak powiadam, nikt nie uwierzy w to, że pan Marek Falenta tutaj się sam powiesił. Proszę Państwa, opozycja nieprzejednana już mówi, to znaczy pan Bartłomiej Sienkiewicz, który tam był ministrem spraw wewnętrznych w rządzie zdrady i zaprzaństwa, pan Bartłomiej Sienkiewicz powiedział, że mieliśmy do czynienia z zamachem stanu. Ta afera podsłuchowa to był zamach stanu. No a mecenas Giertych, który takiej okazji przecież nie przepuści, złożył do niezależnej prokuratury doniesienie o przestępstwie popełnionym przez zorganizowaną grupę przestępczą, która Markiem Falentą posługiwała się jako ślepym instrumentum. Pan Marek Falenta twierdzi, że obiecywali mu jakieś korzyści, no i przede wszystkim bezkarność mu obiecywali, no i że działał w porozumieniu ze służbami. Ja oczywiście chętnie w to wierzę, bo to by wyja- te wyjaśnienia pana Marka Falenty, czy te pogróżki jego To by wskazywały na to, że pierwszorzędni fachowcy rzeczywiście mu pomagali, być może nawet go inspirowali. No i tak doszło do podmianki na pozycji lidera sceny politycznej naszego Bantustanu, bo dopóki Polska pozostawała pod kuratelą strategicznych partnerów, czyli w naszym przypadku naszej Złotej Pani, no to było rzeczą naturalną, że liderem politycznej sceny naszego Bantustanu będzie Platforma Obywatelska jako ekspozytura stronnictwa pruskiego, ale kiedy przeszliśmy pod kuratelę amerykańską, to oczywiście coś się musiało zmienić, no i się zmieniło. Liderem sceny politycznej w naszym Bantustanie zostało Prawo i Sprawiedliwość. Jaki w tym udział mieli kelnerzy i ich spisek, no to możemy zajrzeć do notowań, jak to notowania Platformy Obywatelskiej spadały, a jak relatywnie rosły notowania Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że przed jesiennymi wyborami będzie prawdziwa jatka z udziałem, że moce niebieskie, ziemskie i piekielne zostaną poruszone, niezależna prokuratura, niezawisłe sądy, no i służby, przede wszystkim służby jawne, tajne i dwupłciowe. Ciekaw jestem, czy kiedy pan prezydent Trump, który chce przyjechać na pierwszego września, żeby tutaj ten słowo niewłaściwe jakoś już wymazać z naszej zbiorowej pamięci, żeby nie drażnić naszych obecnych sojuszników, czy jeszcze pozna nasz nieszczęśliwy kraj, bo rzeczywiście jak takie jatki będą, to może ten nasz nieszczęśliwy kraj zmienić swoje oblicze. Z drugiej jednak strony, z drugiej jednak strony obserwujemy zadziwiającą powściągliwość. Właśnie dzisiaj Sejmowa Komisja badająca aferę Amber Gold ogłosiła swój raport. No i co tam powiedziała pani Małgorzata Wasserman? Ano, że ta cała afera wykazała, że państwo polskie nie funkcjonowało właściwie, że niezawisłe sądy, że prokuratury tak straszliwie zaniedbywały swoje obowiązki. Ale już pani Małgorzata nie odważyła się y, powiedzieć, dlaczego to y, prokuratury, które w innych sytuacjach bardzo energiczne śledztwa prowadzą, niezawisłe sądy przywalają wyroki, piękne wyroki jeden po drugim, a tu nagle w sprawie Marcina Plichty taką zadziwiającą indolencję i pobłażliwość wykazały. Najwyraźniej Komisja pod przewodnictwem pani Małgorzaty Wasserman doszła do kresu swoich możliwości, bo za tą szklaną ścianą rozciąga się już strefa panowania tajnych służb. I pani Małgorzata to z całą pewnością, jak nawet nie wie, to z całą pewnością to wyczuła, ale pewnie wie, bo już jest dużą dziewczynką i tam niejedno widziała. Także myślę, że nadal obowiązuje konstytucyjna zasada, to znaczy zasada konstytuująca Trzecią Rzeczpospolitą, że my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Wybory wyborami, jatka jatką, ale wszystko się odbędzie w zatwierdzonych granicach, a przez kogo zatwierdzonych? Ramy tego, co jest w Polsce dozwolone w ramach sławnej transformacji ustrojowej, z jednej strony wyznaczył przed laty pan Kriuczkow z K G B, a z drugiej strony pan Daniel Fried, urzędnik Departamentu Stanu, później a nawet ambasador Stanów Zjednoczonych w Warszawie, a obecnie znowu urzędnik Departamentu Stanu, tyle tylko, że już znacznie wyższej rangi. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że y, nawet y, kanikuły letnie, y, no i zbliżająca się kampania wyborcza do tubylczego Sejmu i Senatu tej zasady konstytucyjnej nie są w stanie podważyć i obalić, już nie mówiąc o obaleniu oczywiście. No i dzisiejszy raport komisji pod przewodnictwem pani Małgorzaty Wasserman w sprawie Amber Gold tylko nas w tym spostrzeżeniu utwierdza.